Dobry wieczór Państwu, dwudziesta zero zero, zaczynamy. Proszę Państwa, no, mogę śmiało powiedzieć, że pan minister Tomasz Siemoniak zakpił z ofiar bezpieki PiSu. Obiecał w kwietniu tego roku, że C B A będzie zlikwidowane. Nie tylko nie zostało zlikwidowane, ale i ci, którzy służyli Kamińskiemu i Wąsikowi, włos im z głowy nie spadł. Ci ludzie dalej pracują w C B A. Likwidacja miała zacząć się w czerwcu. Yy, miały nastąpić weryfikacje kadrowe, przejścia do yy, nowej służby w ramach pionu antykorupcyjnego Centralnego Biura Śledczego Policji. Tak się nie stało. Nie tylko tak się nie stało, C B A ma się dobrze, a <clears throat> przepraszam, minister Siemoniak, e, przepraszam za określenie półgębkiem, e, zapowiada jakąś iluzoryczną ustawę, którą, która ma się pojawić jesienią w Sejmie o likwidacji C B A. Jakby tego było mało, zostało jeszcze A B W, które też przez osiem lat wypaczyło swoją konstytucyjną ideę istnienia i stało się kolejną bezpieką PiSu, inwigilując nielegalnie zresztą dziennikarzy, aktywistów społecznych, zwykłych ludzi na polecenie polityczne. Szumnie zapowiadane audyty przez ministra Siemoniaka spełzły na niczym. Dowiadujemy się, że jakieś trzydzieści zawiadomień do prokuratury, ale w sprawie A B W ani jednego. Osiem miesięcy miał pan Siemoniak e, jako wówczas koordynator służb specjalnych, a później przejmując schedę po Kierwińskim, e, miał na to, by przygotować, przeprowadzić audyty. Funkcjonariusze tych służb, tej bezpieki PiSu, czynnie brali udział w zastraszaniu obywateli. Dzisiaj ci ludzie patrzą na to z przerażeniem. Jan Piński, Tomasz Szwejgiert, Ewa Wrzosek, Roman Giertych, Paweł Wojtunik, wielu innych. Nawet ja się gdzieś na tym szarym końcu znalazłem. Też byłem zastraszany, nękany, grożono mi. I to wielokrotnie. Funkcjonariusze bezpieki PiSu dalej są aktywni. Dalej zastraszają, dalej mają dostęp do informacji niejawnych. O czym pan Siemoniak opowiada?
Ciężki szok, proszę Państwa. Ale to nie jest jakby wszystko, dlatego że dzisiaj pan Robert Zieliński, dziennikarz T V N dwadzieścia cztery, pisze tak. Po audycie funkcjonowania służb specjalnych przez osiem lat rządów PiS skierowano do prokuratury kilkanaście zawiadomień o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Ale jak ustaliłem, żadne z nich nie dotyczy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, największej służby specjalnej. Proszę Państwa, sprawa nieletniego syna posłanki Koalicji Obywatelskiej, który w marcu ubiegłego roku odebrał sobie życie. Był zaszczuwany, akcja zorganizowana przez bezpiekę PiSu. Profil Emilia Kamińska, John Bingham, profile pojawiające się w przestrzeni mediów społecznościowych, za którymi stał znany z imienia i nazwiska funkcjonariusz C B A. A również i inni. Funkcjonariusze A B W nielegalnie inwigilujący prywatne życie posłów, polityków, działaczy społecznych. Nie pana Siemoniaka. Dzisiaj ofiary patrzą, co robi minister Siemoniak, który przecież jest zaufanym ministrem premiera Donalda Tuska. Przypomina mi się słowa Donalda Tuska, że każde łajdactwo zostanie rozliczone. Czy premier wie, zdaje sobie sprawę z tego, co zrobił bądź nie robi minister Siemoniak? Lojalność to nie jest wszystko. Minister Siemoniak prędzej czy później zostanie z tego rozliczony przez ofiary bezpieki PiSu, bo co do tego, że te rozliczenia w końcu nadejdą, nie mam najmniejszej wątpliwości. Tak jak e, sprawiedliwości stało się zadość e, i wspomniano o ofiarach takich jak Beata Sawicka, Barbara Blida, Weronika Marczuk, ofiary C B A, bezpieki PiSu. Gdzieś tam prokuratura rozpoczęła jakieś śledztwa w sprawie między innymi Barbary Blidy, zapowiadał Adam Bodnar. No, rozpoczęcie śledztwa to jeszcze nic nie oznacza, proszę Państwa. Owoce są wtedy, kiedy są akt oskarżenia i kiedy są zarzuty, kiedy są zatrzymania i y, areszty do procesu. Przyglądam się temu wszystkiemu i nie mogę pojąć, jak pan Siemoniak y, widzi siebie jako kandydat na posła w przyszłych wyborach. Bo przecież jeżeli tak ma wyglądać jego rozliczanie bezpieki PiSu, jak robi to dotychczas, no to chyba nie wyobraża sobie, że występując w kampanii wyborczej w swoim okręgu, w którym, z którego będzie startować, nie spotka się na przykład z opinią publiczną, która powie: proszę pana, a co pan zrobił latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, by rozliczyć bezpiekę PiSu? Nic. Złożył pan kilka śmiesznych zawiadomień do prokuratury, żeby się odczepili od pana ludzie. Dzisiaj pan chce być posłem, panie Siemoniak. Niedoczekanie. Opinia publiczna przypomni, przypomną mu to niezależni dziennikarze. Ja zrobię to na pewno. Ja oczekuję od tego, kto wziął na siebie brzemię służenia państwu i rozliczenia bezpieki PiSu, że zrobi to rzetelnie i właściwie. Nie będzie robić z gęby przysłowiowej cholery. Do dzisiaj w sprawie nieletniego syna posłanki Koalicji Obywatelskiej, nazwiska nie wymieniam z szacunku dla tej rodziny, wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Śledztwa nie ma. Nic się w tej sprawie nie dzieje, minęło osiem miesięcy. Duklanowski, prezes Radia Szczecin, dalej jest w Kenii. Wiadomo gdzie, ja wiem, gdzie on jest. Nie podjęto żadnych działań, żeby tego człowieka ściągnąć do kraju. Matecki. Nie ma wniosku o uchylenie immunitetu. On brał w tym udział. Szafarowicz. A przede wszystkim funkcjonariusze bezpieki PiSu, którzy brali udział w zaszczuwaniu tego chłopca. To śledztwo się miało toczyć w Szczecinie, e, miały być efekty. Nie wnikam w, nie wnikam w to, co czuje matka tego chłopca. Ona jest zdyscyplinowaną posłanką, ale to chodzi o sam fakt. Nie wiem, może się pogodziła z tym, że musi poczekać na sprawiedliwość. Ja jako ojciec nie byłbym taki cierpliwy. Myślę, że gros państwa, którzy jesteście rodzicami, nie wytrzymalibyście w takim oczekiwaniu, żądalibyście sprawiedliwości, szczególnie, że ona jest w zasięgu ręki. To byłyby tylko i wyłącznie decyzje pana prokuratora krajowego Korneluka, który by nakazał w trybie natychmiastowym wszczęcie postępowania, wszczęcie śledztw. Dowodów nie brakuje. Ogłosiłby publicznie, że oto sprawa tego chłopca wraca. Wraca, a winni zostaną postawieni przed sądem. Tak by sąd mógł orzec w ich sprawie na przykład wyroki bezwzględnego więzienia. Chłopiec targnął się na swoje życie. Czym zajmuje się pan Korneluk z panem Bodnarem? Czym zajmuje się pan Siemoniak?
Audyt? Czy to jest śmiechu warte? Ja znam co najmniej kilkadziesiąt przypadków, w których, o których wie minister Siemoniak. To nie jest tak, że to jest tylko moja wiedza, ale o których musi wiedzieć minister Siemoniak, które nadają się do złożenia takich zawiadomień. Nie tylko do zawiadomień. Okazuje się, że funkcjonariusze, którzy zostali gdzieś tam zawieszeni, wracają do służby. Ci, którzy zajmowali się nękaniem nas, wyborców koalicji piętnastego października. Gruba kreska, kompromaty, może zebrali jakieś materiały na polityków rządzących? Może na ministra Siemoniaka. Zadaję publicznie te pytania panu ministrowi Siemoniakowi, on milczy. Jemu się wydaje, że może jest, nie wiem, poza zasięgiem mediów niezależnych, że ta sprawa przyschnie, przycichnie. No nie, ja jestem znany z tego, że, że nie odpuszczą, że ta sprawa wróci. A wróci na pewno i mogę pana ministra Siemoniaka zapewnić, że za trzy i pół roku, gdy będą wybory parlamentarne, to ja się zjawię w jego okręgu, z którego będzie kandydować i publicznie mu te pytania zadam. I zapewniam, że mandatu poselskiego, nie wiem, może nie dostanie, gdy ludzie usłyszą, czego nie zrobił, a co mógł zrobić. Jak zakpił z ofiar bezpieki PiSu, bo to jest kpina, proszę państwa, kpina z ofiar ludzi, którzy byli nękani, zastraszani. Rodzina Romana Giertycha, rodzina Pawła Wojtunika, wielu innych ludzi, rodzina Jana Pieńskiego, rodzina Tomasza Szwejgierta. Tym ludziom Siemoniak, no nie chcę użyć słowa, że napluł w twarz, bo to bym przesadził, ale już jest, tak powiem, blisko tego momentu. Jakiekolwiek apele do pana Siemoniaka nie mają sensu, ale to rozliczenie przyjdzie. Tak jak będziemy rozliczać PiS, a rozliczymy, tak i rozliczymy obecną władzę z obietnic, które złożyła. Bo tam, gdzie koalicja rządząca podejmuje właściwe kroki, tak jak premier Tusk ogłosił, że oto dzieci chore na te choroby rzadkie, genetyczne, będą miały wsparcie ze strony rządu, faktyczne, żeby ich rodzice nie musieli żebrać na jakichś zbiórkach o pieniądze na ich leczenie. Zresztą ja o to apelowałem jeszcze przed wyborami i to niejednokrotnie. Tak pan Siemoniak zostanie rozliczony, pan Bodnar również, z tego, co obiecali, że zrobią, czego nie robią.
Minęło osiem miesięcy. Ja mówiłem już o tym, że tych rozliczeń nie będzie w takiej formule, w jakiej obiecali je zrobić już w styczniu, w lutym. Skąd wiedziałem? No, drodzy Państwo, od tego jestem, żeby wiedzieć. Od tego mnie macie, bym łączył kropki i przedstawiał Państwu obrazek, jaki z tego wynika. Ktoś by zapytał, co mają na Siemoniaka. No, na Siemoniaka mogą niewiele mieć. To nie jest człowiek charyzmatyczny. Wykonuje polecenia, jest zdyscyplinowany, ale bojaźliwy, jak widać. Boi się rozliczyć służb. Ci, którzy y, mają kontakty w specsłużbach, ja akurat mam i nigdy się z tym nie kryłem. Y, jakie to nie jest istotne, to jest moja sprawa. Kogo znam, w jakiej formule i od kiedy się znamy. Y, podobnie jak Tomasz Szwejgiert, czy y, Jan Piński, czy wiele jeszcze innych osób, mamy takie kontakty, wiemy, co się w służbach dzieje. Ci, którzy walczyli na swój sposób, nawet wewnątrz bezpieką, zbierając informacje o przestępstwach, które wysłali do M S W I A na ręce ministra. Dzisiaj się boją o swoją przyszłość, czy nie zostaną zwolnieni, bo za dużo wiedzą, za dużo mówili. Bo potrzebne są ręce do pracy, a ci, którzy nękali obywateli, dzisiaj mówią, nie zwalniajcie nas, my będziemy grzeczni, przepraszamy za wszystko. Dajcie nam szansę. Żadnej szansy, drodzy Państwo. Sprzedajne szczury, które niewinnych ludzi nękały. Nie za to, że popełniliśmy jakieś przestępstwo. Nie za to, że walczyliśmy z reżimem przestępców, bandziorów, zorganizowanej grupy przestępczej. Państwo szliście do wyborów e, przekonani o tym, że te rozliczenia będą surowe. Donald Tusk na konferencji prasowej dalej pod, podtrzymuje, zapowiada, opowiada przecież o gigantycznej kwocie kradzieży. W tym samym czasie minister Siemoniak e, składa audyty, kończy audyty w służbach specjalnych, które kończą się niczym. Bezpieka PiSu była zbrojnym ramieniem zorganizowanej grupy przestępczej, by zastraszać ludzi. Pana Siemoniaka nikt nie zastraszał. To, czy pan premier Tusk komuś wybacza, czy nie, to jest jego prywatna sprawa. Ja nie wybaczam, Piński nie wybacza, Szwejgiert nie wybacza, Giertych też nie wybacza. Ani Wojtunik też nie wybacza. My żądamy rozliczeń. Jeżeli ich nie rozliczycie, to my rozliczymy was. Prędzej czy później. Zależne media będą rosły w siłę.
Będą na tyle potężne, by opinia publiczna też naciskała na rządzących, ale też i podejmowała decyzje wyborcze. Bo to jest wasz moment, drodzy Państwo, za trzy i pół roku przy kolejnych wyborach, jeżeli rządzący nie wywiążą się ze swoich obietnic, bądź zakpią z was, oddacie głos na kogoś innego. W tej chwili już wiadomo, że taka trzecia droga przestanie istnieć. Być może nawet i P L dwa tysiące pięćdziesiąt w ogóle przestanie egzystować w przestrzeni publicznej. Pojawią się inne opcje polityczne czy ruchy społeczne, które będą miały na celu e, powrót do rozliczenia PiSu, jeżeli tego nie zrobi koalicja piętnastego października, bo mandatu wówczas nie zobaczą. Każdego z ministrów, posłów będziemy rozliczać. Od tego są media. W sposób uczciwy, obiektywny. Dlaczego mam wieszać przysłowiowe psy na pani ministrze Leszczynie, jeżeli ona się bardzo stara? Albo na Sławomirze Nitrasie, który nie jest bohaterem moich materiałów, bo nie ma ku temu żadnej potrzeby. Czy inni ministrowie, którzy wypełniają swoje obowiązki lepiej lub gorzej, ale widać w nich inicjatywę i służbę obywatelom. Ale ci, którzy e, powinni wypełnić swoje obowiązki, te najważniejsze, wynikające właśnie z obietnicy wyborczej, dla której ludzie poszli do wyborów, bo to był jedyny powód, dla którego ludzie gremialnie poszli do wyborów. Rozliczyć PiS. Żadne sto konkretów, żadne tam kwota wolna od podatku i inne wyborcze opowiastki. Rozliczyć PiS. Dlatego była frekwencja wyborcza. Marny los koalicji piętnastego października, jeżeli zawiodą zaufanie wyborców, pojawią się inni, którzy być może ich do siebie przekonają. To myślą, drodzy Państwo, kończę. Życzę Wam miłego wieczoru i spokojnej nocy, a my widzimy się oczywiście o dziesiątej zero zero geopolitycznie. Prawdopodobnie zajrzymy, co słychać w Stanach Zjednoczonych, a dzieje się wiele. Zdesperowany Elon Musk, czy Elon Musk, Trump, który drobi w miejscu, coraz bardziej nienawistny, coraz bardziej spanikowany. Zobaczymy, co się dzieje w świecie. Wrócimy jutro o dziesiątej zero zero do tego tematu. Ja jeszcze raz Państwu dziękuję i dziękować będę tym, którzy zdecydowali się wesprzeć kanał. Dla nas to jest bardzo istotne. To wsparcie jest motywacyjne. Ania Państwa też serdecznie pozdrawia. Być może niebawem ją zobaczycie.
Bo ją gorąco, gorąco namawiam do tego, żeby się chociaż na chwilę z Państwem spotkała i osobiście podziękowała za wsparcie kanału, który ona jakby kieruje. Ja jestem jego dziennikarzem. Pozdrawiam Was bardzo mocno. Zapraszam do subskrypcji też. Do zobaczenia jutro o dziesiątej zero zero.